Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades, a wraz ze mną jest Krystian.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Gilathiss.
I dzisiaj znów nietypowo, ponieważ są mystery boxy, były prezenty u Krystiana, u mnie będą właśnie mystery boxy. Chodź, Krystianie, otworzysz, tutaj gdzieś powinien być guzik.
Jak zwykle idziesz ze złej strony.
Tu jest guzik, tak?
Mam otwierać?
Tak, otwórz, otwórz śmiało.
Mam nadzieję, że nie będzie tego, co u mnie w prezentach.
Tak, też mam nadzieję, chociaż... Merci, tak? To mam dobrze rozumieć?
O, merci, rzeczywiście.
Merci.
Jako, że dziękuję.
Taki prezent po prostu, czy coś takiego. Chyba.
Aha, merci, dziękuję ci, tak?
Tak, więcej niż 1000 słów. <laughs>
<laughs> Więcej niż 1000 słów.
Przyjacielu, mam jeszcze jedną taką paczkę.
<laughs>
Nie wiem, czy to będzie to samo, ale troszeczkę...
Taka, o. Chyba tak. Nie.
Nie.
Jest monetka. To jest monetka z Mario.
To jest... Nie, to jest oko Saurona!
Saurona. Tak, i się kręci, dokładnie, przyjaciel.
No, czemu nie?
I się kręci, tylko że pomylili się z kolorami, tak? I tu, nie tak się, Boże, nie tak się używa tego narzędzia, tak. Powinno być tak. Dobra, trochę krzywo, nieważne.
<laughs> Przyjaciel, jesteś słaby.
Kto by na to zwracał uwagę? Dzięki.
Robimy opening, ups, coś zepsułem.
O, to jest małe.
To jest małe, ale klatek dużo zabrało.
To jest małe. Coś odpadło. To chyba przez to, że zrobiłeś dziurę.
Przyjaciel, posprzątaj to.
Chyba przez to, że żeś dziurę w projekcie zrobił, przyjaciel, i dlatego to się tak lekko rozsypało.
Tak, masz rację. O! Dobra, czekaj, już tym odjeżdżam.
Jezu, to drugie powinieneś zabrać, a nie postawiłeś dwa i...
Nie, no bo tobie ten postawiłem.
O. A, że to mi zostawiłeś. A.
Opornie idzie skręcanie temu. Aha, dobra, ogólnie możesz zmienić się pod pierwszym <laughs> klawiszem skrzynkę. I ten.
Udawaj, że nikt cię nie widzi.
Patrz, przyjaciel.
Gdzieś ty pojechał? Aha.
Nikt mnie nie zobaczy. Ło! Chyba zepsułem już tą konstrukcję, wiesz? <laughs>
Cześć, przyjaciel.
O, przyjaciel, zepsułem konstrukcję.
No fajnie jest, fajnie jest.
Przyjaciel, patrz.
O, dobra, jak włączasz silniki, to już nie leci tak fajnie.
Patrz, przyjaciel, co ja robię. Bączki robię.
Widzę, że dobrze ci idzie.
No bo patrz, silnik mi w ogóle wyleciał ten.
No masz w inną stronę kompletnie.
No, ja to zawsze umiem coś zepsuć.
A ciekaw jestem, co będzie, jak zrobię tak. Tak i tak.
A.
Zmieniłeś się w boksa małego. Chodź, przyjaciel, bo są kolejne, to już takie mniej misterne.
I od razu jadę dalej. O Jezus!
Wow.
Ale mi klo...
Wow. No mi też, to dlatego chodź tu, przyjaciel.
Czekaj, muszę najpierw to usunąć.
Dobra, to usuń to i zapraszam cię. Ja się boję, co za zwyrolstwo tam może być.
Pyk, no. Dobra. Jadę powolutku, to znaczy idę.
Słyszałem, że ogólnie ludzie lubią openingi, więc to jest taki opening. O Boże, to może ja to otworzę? Dobra, ja to otworzę.
Zabiera to klatek. Kolejne auto.
Jakieś miejsce dla mnie?
Siadaj.
O! I to tyle klatek zabrało?
E?
Serio? Przyjaciel, transformacja!
Ja nie wiem jakim cudem ja się trzymam z tyłu. Nieważne. Trzymałem się z tyłu. Nie no, jesteś małym po prostu klocuszkiem.
To nie, no to jest jak złożone to jest, to wtedy laguje.
No samochodzik.
Mhm, a no bo to w sumie ile to potrzebuje tych, nie? Żeby gra się namyśliła.
To też ma być mystery box?
Tak. Przyjaciel, usuń to.
<laughs>
Chujowy za przeproszeniem jest ten box.
Serio? Tak właśnie myślałem. A chwilę mi zajęło domyślić się w ogóle, o co chodzi, nie?
Ja widziałem tylko połowę tego i ja już wiedziałem.
Dobra. Dobra, czekaj. Czekaj, odwróć się. Odwróć się.
Nie, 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 nie. Ja chcę to szybko odwrócę ten.
Nie no, odwróć się. Aha, okej, dobra, dobra. A on jest źle.
Nie, tu jest gołąb. Albo fioletowa kaczka.
Różowy? Wyje.
Nie, to jest gołąb. Albo może sowa? Może to jest sowa? Czemu wchodzisz mu w pupę?
Znaczy zastanawiam się, czy nie ma jajka.
To jest mała sowa Admirosa tak naprawdę, mówię ci.
Aha, okej. Niech będzie. Oj, kurde, czemu mi ucięło?
Nie wiem, wychodzisz mu z pupy, przyjacielu.
A to jest to, to jest to, to jest tamto.
O, co ty, przyjaciel, zrobiłeś?
Uuuu!
Przyjaciel! Przyjaciel, tak się nie robi.
<laughs> Usunąłem jeden procesor i automatycznie poszły klatki. O, ciekawie.
Czekaj, gdzie jest przycisk, żeby... E?
Zatrzymałem to.
<laughs> Chyba rozumiem, o co tu chodzi.
<laughs> A halo!
To jest uciekający boks. Wiesz, ktoś tak sobie chce otworzyć, nie? A tu nie ma.
A tu, poczekaj, poczekaj. Aha.
O, przyjaciel, mam tu dużego mystery boxa.
Aj, ale zobacz sobie tego w ogóle, zobacz jaki troll w środku.
No. Przyjaciel, słuchaj.
A, dobra, usuwam.
Ja to złapię na ten lepiej, tak w razie czego.
O Jezu, czemu on ma trzy warstwy?
Otwieraj to, 4 nawet. To jest banan?
Banan? Czy tańczący banan?
To jest banan. Czy ten banan umie jakieś sztuczki? Ty, ten banan umie jakieś sztuczki, wiesz?
Uuu.
Nie, to na zasadzie takiej, że to...
O, dobra.
Tak, to jest tańczący banan.
To jest ten tańczący banan.
Ten tańczący banan.
Tylko że on tak trochę chyba źle wylądował.
No, tak, o ten, <laughs> odrobinę. Ale jakiś pomysł, ja już się bałem, że to będzie coś innego, nie?
Takie mam wrażenie. Aha, no tak, w sumie wiem co by to...
Weź tańczącego banana, usuń, mamy jeszcze 5 skrzyneczek, przyjacielu.
Wiem co by to mogło być.
Mam złe przeczucia co do tej skrzyneczki, ale otwieraj, chodź tu z mojej strony to jest...
Zebra wyjdzie? Ale śmieszne.
Ha, ha.
Śmiechłem.
<laughs>
<laughs> Ale troll, skrzyneczka.
Ale jest to, tego się boję. To jest boks, którego się najbardziej obawiam.
O, różowy boks zniszczenia.
To się najbardziej go obawiam.
3, 2, 1.
He?
E? Tył ci się oponka lekko zaczepiła, przyjaciel. Poczekaj, daj mi chwilkę.
To jest, przyjacielu, różowy dom na kółkach. W ogóle potencjał został zmarnowany tego.
Ja myślałem, że to coś więcej jest. W ogóle to jedno kółko tak dziwnie troszkę zostało wygięte.
Nie, no potencjał tego boksa został zniszczony po prostu, nie?
Nie no, ja myślałem, że to będzie coś gorszego, a to zwykłe autko. O, kolejny podobnie wyglądający boks.
Tak, to jest chyba tego samego autora nawet.
Chyba autor tego wszystkiego lubi muzyczki. A są O Jezu!
No okej. Co, przyjaciel?
Jak to wskoczysz, co się dzieje?
Wow. Dobrze, posprzątaj tą paczkę. Mam jeszcze dwie paczuszki, przyjaciel.
Jeszcze dwie paczki mamy.
To jest tego samego autora, tylko tym razem jest niebieska. Oczywiście zawsze <laughs> pójdę nie w tym kierunku, co trzeba. Może się nauczę kiedyś.
Latająca toaleta?
Nie wiem.
Czyli latająca toaleta.
No. Halo, halo.
Zaraz będziemy za wysoko troszeczkę.
Wkładamy się.
Tak, jeszcze zamknij się. No.
Lecimy na koniec świata.
To mnie śmieszy tak latać takim boksem.
Ja się zastanawiam, czy my w ogóle spadamy, nie? Spadamy.
Spadamy, spadamy. Widać.
Dobra, to po prostu lądujemy, nie? Żebyśmy się nie rozbili.
Lądujemy, jak zaraz przywalimy w ziemię, to nasze postaci się obrócą o 360 stopni.
Uuu.
I żegnaj miłe lądowanie.
Patrz, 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 patrz.
Ło, kurde, jeszcze to wyrównasz. O, było blisko, ale wylądujemy na suficie.
<laughs>
Dziękuję. Wiedziałem, że tak to się skończy.
Jednak się nie udało. Halo, przyjaciel. O.
No cześć, przyjaciel.
Okej, rozumiem aluzję.
Cześć, przyjaciel.
Przyjaciel, uwolnij mnie. O, uwolniłem się. Dobrze, to weź to posprzątaj i mamy jeszcze jednego boksika.
Ostatni boks.
Ostatni.
Serio?
<laughs> Proszę, przyjacielu, otwórz go.
Już otwieram go, poczekaj. To chyba skrzynka z orzechami.
O nie! Zostaw skrzynkę z orzechami.
To jest kuloodporna skrzynka z orzechami.
Młotko odporna, chciałeś powiedzieć.
Młotkoodporna.
Młotko odporna, ale okej,
Mój młot udarowy nie może tego otworzyć.
to była ostatnia paczka w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się odcinek spodobał, łapka w górę, komentarz mile widziany. Ze mną był dzisiaj Krystian.
Halo, halo.
Trzymajcie się, no i cześć!
Cześć.